Przed przystąpieniem do diagnostyki musimy podłączyć odpowiednią ładowarkę. Jak widać na przykładzie naszego samochodu, samochód właściwie dwuletni, także stosunkowo nowy. Spodziewalibyśmy się, że napięcie będziemy mieli na poziomie dwanaście i pół wolta. Tutaj mamy przykład, że zasilanie jest dużo niższe. Żeby nie było problemów podczas diagnostyki, żeby wszystkie procedury przebiegały sprawnie i bez, bez usz-, żeby nie doszło do uszkodzenia sterownika, musimy podpiąć odpowiednią ładowarkę. Do samochodu podłączyliśmy już ładowarkę o wysokiej częstotliwości. Tak jak wcześniej wspomniałem, w chwili obecnej napięcie jedenaście przecinek siedemdziesiąt dziewięć, zdecydowanie za niskie. Włączamy ładowarkę w trybie zasilania i od razu ładowarka wskakuje właściwie na maksimum swojej możliwości, pięćdziesiąt jeden amper, a napięcie na złączu O B D skoczyło nam do trzynastu woltów i dziewięć dziesiątych.